W dzisiejszej Dupcepcji porozmawiamy sobie na temat obsługi kelnerskiej oraz o udokumentowanym porwaniu przez mafię. Dupcepcja hashtag pięć. Zaczynamy. Naprawdę dzięki za udostępnienie poprzedniego odcinka i za taką aktywność pod kanałem, bo pobiła ona rekord wszystkich moich dotychczasowych odcinków. Dzięki! Poza tym pojawiła się masa pozytywnych komentarzy takich jak ten, ten, ten czy ten, albo ten i ten. Kto to jest kurwa? Darek Korotka. Nieważne. A teraz pora na komentarz od mojego najwierniejszego widza. Proszę, jaki okazały. Ale do tego komentarza wrócimy w drugiej części programu. Od kelnerów wymaga się bardzo wysokiej kultury osobistej. Najlepiej, żeby znali wszystkie języki świata, mieli ogromne doświadczenie, wyższe wykształcenie, a ponadto za osiem złotych na godzinę potrafili gładziutko, tak gładziutko wejść w dupę swojego klienta.
Алло, да. Маю тобі дуже багато розказати. Да, дуже така інтересна історія. Але зараз е, зроблю замовлення і тобі перезвоню через минутку, добре?
Gotowi zamówić?
Е, да, для мене, будь ласка, вареники з сиром і картоплею, і до попити можна сок апельсиновий. Дякую.
Moim zdaniem za te śmieszne pieniądze powinni traktować klientów właśnie w taki oto sposób. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co podać?
Mógłbym prosić kartę?
Nie mam.
Ale jak to?
No, nie mam.
To co pan poleca?
Zupę.
Ale jaką?
No dobra.
To poproszę.
Pan chciał tą zupę zamówić.
To super zupę.
Na, nasz, naszą, naszą specjalność.
Specjalność to ja już przygotuję.
Proszę bardzo, gotowe. Proszę.
Kelner.
Co się stało?
Ta zupa jest jakoś słabo doprawiona.
Ale że co, nie smakuje panu?
Jest mało słona. Co pan zrobił?
No to prawie panu zupę.
W taki sposób?
No tak.
Chcę rozmawiać z kierownikiem.
Co panu?
Dzień dobry. Zgłosiłem temu oto panu, że moja zupa, jeśli można to nazwać zupą, jest zbyt mało słona i on mi nie napluł.
Na pół? Nie na pół, tak? Ale mogę panu nową zrobić, przyprawić na świeżo na koszt firmy.
No jakby można było. Dziękuję.
Proszę bardzo. Najmocniej pana przepraszam za tego niewychowanego naszego kelnera. Jest przyprawy na przyjechał. I co, smakowała?
Nawet bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Głupi chuju.
Dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę chrupkie pieczywo. Szybko.
E, pan chciał chrupkie pieczywo.
Так.
Super, zamówienie się realizuje. Będzie takie chrupkie, a takie pyszne. Mm.
Proszę bardzo. Panie, to gównem śmierdzi. Poproszę z kierownikiem.
Oczywiście.
Szybko. Ty, ty. A może ty jesteś kelnerem? Jeżeli tak, koniecznie podziel się w komentarzu tym, jaki jest najbardziej popierdolony według ciebie typ klienta w restauracji. Albo opisz swoją najbardziej pojebaną sytuację z klientem. A teraz przejdziemy do mojej najbardziej oczekiwanej części programu, czyli komentarz od mojego najwierniejszego widza. Biedak musiał bardzo się postarać, żeby aż tyle napisać. I tak się zastanawiam, ile razy on musiał obejrzeć ten program, żeby dojść do takich wniosków. Ale nie przejmuj się, specjalnie dla ciebie wychodzę.
Jaśnie panie, przybyli nasi ortalionowi rycerze.
Dawać tą kurwa szmatę internetową.
Chodźcie.
Przyprowadziliście mi tę internetową szmatkę? No dobrze, kurwa. Przesłuchanie będzie trwać. Troszkę go tu podkręcimy. Jakieś małe torturki przeżyjesz. Nauczysz się, kurwa, jak się robi kanałki, kurwa, gościu. No. Chłopaki, zaczynamy przedstawienie.
No ale panowie, no to jest jakieś nieporozumienie, to, to jest jakaś pomyłka.
Zamknij ryj, kurwo!
Dotarły do nas wieści z internetu na twój temat. Jaśnie panie, cytuję.
Słucham, słucham.
Autorze, nie wiem czy wiesz, ale internauci na YouTube znienawidzą cię i stracisz oglądalność. Albo sam zaprzestaniesz robić filmy z max trzysta subami. Dlaczego? Ano dlatego, bo cały czas powtarzam, cały czas kopiujesz człowieka wargę z dupy. Przecież wiem, że chodzi ci o kasę z YouTube, więc zrób coś oryginalnego, bo partnerstwa nie uzyskasz na kopii. Patrz regulamin na Google. Jest coś takiego jak regulamin na Google?
Jest, jest. Sam go stworzyłem.
Jaśnie panie, dalej jest jeszcze gorzej.
Ale panowie, no, weźcie przestańcie.
Teraz sobie inaczej, kurwa, zabawimy się po mojemu. Poczujesz, jak się robi prawdziwe filmy, jaki jest ból, jak się jest chujowo.
Oła!
Zamknij, kurwa!
Panowie, oła!
No to teraz się, kurwa, zabawimy.
No i no panowie, kurwa! No to nie jest zabawne już. Kurwa, ej!
Zabawne będzie za chwileczkę, kolego. My cię nauczymy kręcić.
Proszę, kurwa! Ale co wy robicie?
Milcz. Teraz się, kurwa, dowiesz, co będziemy robić. A teraz jedziemy z koksem, kurwa.
Jaśnie panie, cytuję dalej.
Słucham.
Jeszcze cię widzowie będą zgłaszać do opcji spam i tak zakończysz jako youtuberowy śmieciarz, którego wzięła chciwość na hajs z YouTube'a. Na chwilę zakończ kręcenie filmów i zastanów się, czego nie ma jeszcze na polskim YouTube i zacznij to robić. Widzowie szybko cię znajdą, polubią, a partnerstwo nawet w ciągu miesiąca przyjdzie i hajs zarobisz. Uwaga! Tylko nie pierdziel, że nie chodzi ci o hajs, bo który człowiek jest w stanie pokazać publicznie swój ryj i robić z siebie internetową szmatę za darmo. Nikt. Zastanów się. Pozdrawiam.
Chłopaki, wiecie, co z nim zrobić.
Twój kanał, kurwa, idzie do gleby. Kurwa fi. Dopierdolcie mocniej.
No kopię go, kurwa.
Zrozum jedno, gościu. Albo pracujesz dla mnie, albo twój kurwa kanał idzie do gleby.
Dobra, zgadzam się, zgadzam się. Dobra, dobra, będę robił dla was filmy. Te. No trzeba przyznać, że dzięki tobie obskoczyłem niezły wpierdol. Ale to była dla mnie zajebista inspiracja. I od teraz mój kanał będzie zajmował się zbieraniem czereśni w Szwecji. Dzięki wszystkim tym, którzy dotrwali do końca programu i jeżeli jesteś w tym miejscu, koniecznie zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz na dole i nie zapomnij o tej pierdolonej kurwa mać subskrypcji. Do zobaczenia w szóstym odcinku.